Piosenka z lektorem w Radiu ZET czyta Stanisław Olejniczak. Jason Derulo, Want to Want Me.
It's too hard to sleep.
Za późno, żeby spać.
I got the sheets on the floor
Mam prześcieradła na podłodze.
and I can't take
Nic na mnie i nie mogę tego dłużej znieść.
I got one foot out the door.
Jest 100 stopni. Mam jedną nogę za drzwiami. Gdzie są moje klucze? Bo muszę odejść. Tak. Z tyłu kabiny przechylam kierowcę. Główny czas. Zabierz mnie tam szybko. Mam na myśli twoje ciało. Chcę tego źle.
Ooh, just
Och, tylko myśl o tobie unosi mnie tak wysoko. Tak wysoko. Dziewczyno, jesteś tą, która chce mnie. A jeśli mnie chcesz, dziewczyno, masz mnie. Nie ma nic, czego bym nie zrobił. Nie zrobiłbym. Chcę po prostu wstać obok ciebie.